Parsza Nicawim. Stoicie dziś wszyscy przed obliczem wiekuistego Boga waszego, naczelnicy pokoleń waszych, starsi, urzędnicy wasi, wszyscy mężowie Izraela, dzieci wasze, żony wasze i obcy, który w obozie twoim, od robiącego drwa do czerpiącego wody twoje. Abyś wszedł w przymierze wiekuistego Boga twojego i w zaprzysiężoną umowę z nim, którą wiekuisty Bóg twój zawiera z tobą dziś, aby cię ustanowił dzisiaj ludem swym, a był Bogiem twoim, jako ci zapowiedział i jako przysiągł ojcom twoim, Abrahamowi, Icchakowi i Jakubowi. A nie z wami tylko samymi zawieram dzisiaj to przymierze i tę umowę zaprzysiężoną, lecz z każdym, który tu z wami stoi dziś przed obliczem wiekuistego Boga waszego i którego tu nie ma z wami dzisiaj. Bo wam wiadomo, jakośmy przebywali w Micraim i jakośmy przechodzili w pośród narodów, mimo któreście przeszli, i widzieliście ohydy ich i obmierzłości ich, drewno i kamień, srebro i złoto, które u nich. Może jest między wami mężczyzna albo niewiasta, rodzina albo pokolenie, których serce się odwraca dziś od wiekuistego Boga waszego, aby pójść i służyć Bogom narodów tych. Może jest między wami zaród wydający jad i piołun, który słysząc słowa zaklęcia tego, chełpiłby się w sercu swojem, mówiąc: spokojny będę, gdy w żądzach serca mego będę postępował, aby zgładzić napojone wraz z spragnionym. Nie zechce wiekuisty przebaczyć takiemu, ale wspłonie wtedy gniew wiekuistego i żarliwość jego przeciw temu, i legnie na nim całe przekleństwo napisane w tej księdze, i zgładzi wiekuisty imię jego spod nieba. I oddzieli go wiekuisty na zagubę ze wszystkich pokoleń Izraela, według wszystkich przekleństw przymierza napisanego w tej księdze zakonu. I powie ród potomny, dzieci wasze, które powstaną po was, i cudzoziemiec, który przyjdzie z krainy dalekiej, gdy zobaczą klęski ziemi tej i niemoce, które mi wyniszczył ją wiekuisty, siarką i solą, pogorzeliskiem, cała jej gleba. Ani obsiewaną jest, ani rodzić może, ani wschodzić na niej jakakolwiek trawa, jako zwalisko Sedomu i Amory, Admy i Ceboim, które zwalił wiekuisty w gniewie swoim i w zapalczywości swojej. I pomyślą wszystkie narody, czemuż uczynił tak wiekuisty ziemi tej, za co żar tego gniewu wielkiego? I odpowiedzą, za to, że opuścili przymierze wiekuistego, które zawarł z nimi, gdy ich wywiódł z ziemi Micraim.
A poszli i służyli bogom cudzym i korzyli się im bogom, których nie znali i których nie przeznaczył im. Przeto wspłonął gniew wiekuistego przeciw ziemi tej, że nawiódł na nią wszelkie przekleństwo napisane w księdze tej. I wytrącił ich wiekuisty z ziemi ich w gniewie i w zapalczywości, i w oburzeniu wielkim, i rzucił ich na ziemię cudzą, jako dziś. Co tajne należy do wiekuistego Boga naszego, ale co jawne, do nas i do synów naszych na wieki, abyśmy spełniali wszystkie słowa zakonu tego. Gdy tedy przyjdą na cię wszystkie te rzeczy, błogosławieństwo i przekleństwo, którem przedłożył tobie, a weźmiesz je do serca swego wpośród wszystkich narodów, między które rzuciłby cię wiekuisty Bóg twój, i nawrócisz się do wiekuistego Boga twojego i posłuchasz głosu Jego we wszystkiem, co ci przykazuję dzisiaj, ty i dzieci twoje, całym sercem i całą duszą twoją. Zwróci wtedy wiekuisty Bóg twój brańców twoich i zmiłuje się nad tobą, a przywróci i zgromadzi cię wpośród wszystkich ludów, między które rozproszył cię wiekuisty Bóg twój. Choćby byli wygnańcy twoi na krańcu nieba, i stamtąd zgromadzi cię wiekuisty Bóg twój, i stamtąd cię zbierze. A sprowadzi cię wiekuisty Bóg twój do ziemi, którą posiadali ojcowie twoi, i posiędziesz ją, i obdarzy cię, i rozmnoży bardziej niż praojców twoich. I usposobi wiekuisty Bóg twój serce twoje i serce potomstwa twego, abyś miłował wiekuistego Boga twego całym sercem i całą duszą twoją, gwoli życiu twojemu. I obróci wiekuisty Bóg twój wszystkie te przekleństwa na wrogów twoich, na nieprzyjaciół twoich, którzy cię prześladowali. Ty zaś nawrócisz się i będziesz słuchał głosu wiekuistego i spełniał wszystkie przykazania Jego, które ci przykazuję dzisiaj. I nadmierzy ci wiekuisty Bóg twój w każdej sprawie rąk twoich, w owocu żywota twego i w płodzie bydła twojego i w plonie roli twojej, ku dobru twojemu, gdyż znowu rad tobie będzie wiekuisty, by dobrze ci świadczyć, jako rad był ojcom twoim. Jeżeli będziesz słuchał głosu wiekuistego Boga twojego, przestrzegając przykazań i ustaw Jego, napisanych w księdze zakonu tego. Jeżeli nawrócisz się do wiekuistego Boga twojego całym sercem twojem i całą duszą twoją.
Gdyż przykazanie to, które ci przykazuję dzisiaj, ani niedościgłem dla ciebie, ani dalekiem. Nie na niebie ono, żebyś rzekł, któż wstąpi dla nas do nieba, aby go nam dostał i obwieścił je, abyśmy je pełnili. Ani za morzem ono, abyś rzekł, kto przeprawi się dla nas za morze i dostanie go nam i obwieści je, abyśmy je pełnili. Lecz nader bliskiem tobie słowo to, w ustach ono twoich i w sercu twojem, abyś je pełnił. Patrz, składam przed tobą dzisiaj życie i dobro, śmierć i zło. Albowiem rozkazuję ci dzisiaj miłować wiekuistego Boga twojego, postępować drogami Jego i przestrzegać przykazań i ustaw i praw Jego, abyś żył i rozmnażał się, i aby błogosławił ci wiekuisty Bóg twój na ziemi, do której idziesz, abyś ją posiadł. Jeżeli się zaś odwróci serce twoje, a nie usłuchasz i dasz się odwieść i ukorzysz się bogom cudzym i będziesz służył im, oświadczam wam dzisiaj, że zginąć poginiecie. Nie przedłużycie dni na ziemi, do której przechodzisz za Jarden, abyś tam wszedł i posiadł ją. Świadczę się przed wami dzisiaj niebem i ziemią. Życie i śmierć składam przed tobą. Błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, abyś żył ty i potomstwo twoje. Miłując wiekuistego Boga twojego, słuchając głosu Jego i lgnąc do Niego. Gdyż to jest życie twoje i przedłużeniem dni twoich, abyś pozostał na ziemi, o której przysiągł wiekuisty ojcom twoim, Abrahamowi, Icchakowi i Jakubowi, iż ją odda im.